Cześć. Dzisiaj chyba przyszła pora porozmawiać o moim kompostowniku, ponieważ akurat w tej chwili potrzebuję trochę kompostu, żeby wspomóc wzrost moich ogórków. Także opowiem Wam troszeczkę o sposobie, jaki używam, żeby zrobić dużo fajnego, pełnowartościowego kompostu. Chodzi o mój kompost, to zazwyczaj jest on zrobiony w głównej mierze z zrębki. Oprócz tego też wrzucam tutaj na ten wybieg różne takiego rodzaju, nie wiem, odpadki z domu, takie, które nie są jeszcze sfermentowane i które nie zaszkodziłyby moim kurom. Wszystkie chwasty, które są wywalane po plewieniu. Także moje kury to wszystko pięknie przerabiają. I chciałbym Wam, drodzy Państwo, opowiedzieć troszeczkę o tym, jakie ma ten sposób wady, no i zalety. Aczkolwiek moim zdaniem uważam, że tych wad jest naprawdę niewiele. Może zacznę od tych wad. Słuchajcie, największą moim zdaniem wadą na tą chwilę, jaką tutaj mogę zaobserwować, ściółkując właśnie ten wybieg dla moich kur, jest już coraz mniejsza możliwość załatwienia tych zrębek. Uważam, że ludzie dowiedzieli się o tego typu sposobie na ściółkowanie, uzyskiwanie różnego rodzaju kompostów i zaczęli sami to stosować. Zrębka, którą jeszcze wcześniej uzyskiwałem za darmo, na tą chwilę muszę za nią płacić. Ale jeżeli chodzi o ten koszt, no to mnie wychodzi takie ściółkowanie tą zrębką w granicach 300 zł. Załatwiam sobie około może tam 10, 8-10 metrów sześciennych takiej zrębki i starczy mi to na dwa wybiegi. Myślę, że na jakieś półtorej roku. Kolejną rzeczą, jaką ja uważam za wadę, to to, że akurat ta zrębka, którą ja tutaj uzyskuję, jest dosyć drobna i ona dosyć szybko mi się tutaj rozkłada. Ja tą zrębkę kładłem około 3, może do 4 miesięcy temu i już w tej chwili jestem w stanie uzyskać dużo fajnego, pełnowartościowego kompostu. Więc z jednej strony myślę, że to dobra rzecz, że ona się tak szybko rozkłada, a z drugiej strony no, trzeba ją często wymieniać.
bo zamienia się po prostu w piękną ziemię, taką próchniczą. No i zaczyna się tutaj robić no błotko w momencie, kiedy jest dużo opadów, szczególnie tak wiosną czy późną jesienią przed mrozami. No ale słuchajcie, więcej takich wad to ja już nie widzę. Słuchajcie, tutaj na moim wybiegu wręcz pachnie lasem. Tu nie śmierdzi w ogóle jakimś amoniakiem. Nie czuć tutaj w ogóle, że tutaj sobie żyją kury. Ja już kiedyś nagrywałem filmik, w którym mówiłem, że takie kury u mojej takiej znajomej po prostu tak smrodzą, że no ciężko tam ustać przy tym wybiegu dla kur. Tutaj w tej chwili ja sobie siedzę, pełen relaks, żadnych niemiłych zapachów, tak naprawdę nie ma też dużo, nie wiem, much i tak dalej. Normalnie jak ja w każdym miejscu, nie jest to takie uciążliwe. Może taką wadę, aczkolwiek myślę, że to nie jest do końca wada, jest to, że raz na jakiś czas to zrębkę niestety, ale trzeba przerzucić, szczególnie po dużych opadach deszczu, ponieważ no, ja uważam, że wtedy te procesy przebiegają tak beztlenowo, no i no nie jest to pełnowartościowy kompost, więc po takich dużych deszczach, jak przychodzę tutaj z widłami i to po prostu leciutko wzruszam, no ale to jest ile? 10-15 minut i po robocie na jeden wybieg, bo mam na tą chwilę w sumie to już 3 wybiegi, ale ten trzeci jeszcze jest niedokończony. To robię to na dwóch wybiegach, więc tam na te dwa wybiegi schodzi mi się około pół godziny, może 20 minut nawet. Zalety. Słuchajcie, ja tutaj na tym wybiegu u moich kochinów mam wysadzony winogron. Ten winogron, on stał nie wiem jak długo, w ogóle nie chciał rosnąć. A w tej chwili zobaczcie, jak on się zagaił. Ile on ma już zawiązanych owoców. Ja w ogóle go nie podlewam. Tu zaraz Wam, drodzy Państwo, pokażę, jako odsłonię taką pierwszą warstwę, jak wygląda w ogóle ta ziemia, że ona jest ciągle wilgotna. Zobaczcie, ten winogron tutaj szaleje, po prostu burz, pięknie rośnie. Aczkolwiek na wiosnę go mocno zmroziło i niektóre pędy musiałem powycinać. Widzicie, jak on sobie tutaj pięknie radzi? Dlaczego? No właśnie dlatego, że ten kompost jest nawożony przez kury. Poza tym trzyma bardzo długo wilgoć. Ja tego winogrona nie podlewałem jeszcze ani razu i prawdopodobnie nie podleję do końca sezonu, a nawet razu. Pokażę Wam, tutaj jest taka wierzchnia warstwa. Jak widzicie, tu wręcz nie zobaczysz żadnych odchodów. Te moje kury wszystko to przegrzebią, a ta zrębka wszystko to zneutralizuje, wciągnie w siebie I później, w momencie, kiedy ja wyrzucam to na swoje rabatki, będzie oddawać azot, potas, fosfor no i wszystkie inne makro i mikroelementy, które tutaj właśnie produkują moje te pierzaste przyjaciele. Drodzy Państwo, zobaczcie, ja postaram się teraz odgrzebać troszeczkę. Może taki mam ten sprzęt mało profesjonalny, ale pewnie da się tym zrobić. I zobaczcie, tu już jest mokro. Tu już jest mokro i ta próchnica jest naprawdę fajna. Tą zrębkę, szczerze mówiąc, można by było już przesiać i użyć jej do nawożenia, na przykład tak jak wcześniej, do nawożenia, no teraz w tej chwili potrzebuję nawożenia moich ogórków. Zaobserwowałem jeszcze taką fajną rzecz w tej zrębce. Jak przegrzebuję ją, no to jest bardzo dużo dżdżownic. Ja za chwilę wezmę widły, być może uda mi się Państwu pokazać, ile tych dżdżownic i co te moje kury i jaką wyżerkę będą miały. A i przypomniała mi się jeszcze jedna rzecz, która może być wadą dla niektórych z nas, ale dla mnie w sumie to nie jest żadna wada. No niestety te moje kury strasznie rozgrzebują mi tutaj karmę. Dokładnie zboże, pszenżyto, pszenicę i ja mogę mieć tylko i wyłącznie problem taki, że na moich grządkach często gęsto rośnie zboże zwyczajnie. Chociaż nie jest to dla mnie jakieś uciążliwe, bo można to fajnie wyplewić, z powrotem wrzucić na wybieg i te kury to wszystko fajnie zjedzą. No zobaczymy. Na to chwilę jest tu dosyć sucho, tak czy inaczej. Ta zrębka jednak coś tam utrzymuje, ale już dawno nie padało, a to co padało to naprawdę niewiele. Więc może zdarzyć się tak, że ja nie znajdę tutaj dżdżownicy, bo pouciekały. Ale myślę, że... Ale wilgoć jeszcze jest. No. No i była pierwsza dżdżowniczka, proszę. O. Także słuchajcie, dżdżownice uwielbiają takie miejsca. I to one tutaj właśnie w dużej mierze pomagają przy rozkładaniu się tego mojego kompostu. Właśnie w ten sposób przychodzę, jak jest jakiś większy deszcz i wtedy staram się to wszystko przegrzebywać.
Przejdę na mój drugi wybieg, tam jest grubiej zaściółkowane, więc może, drodzy Państwo, pokażę Wam, jak tam wygląda ta próchnica. Ta zrębka jest akurat na tym drugim wybiegu z drzewa takiego iglastego, więc ona będzie kwaśna. Aczkolwiek ja się nie boję w takiej ilości, jak ja tutaj stosuję. Myślę, że to nie zaszkodzi moim roślinom. W tej chwili jestem na drugim moim wybiegu. Zobaczymy, jak tutaj dżdżownice sobie latają, tylko że ja tutaj muszę uważać, bo ten mój kogut to wariat i będzie mnie atakować. O, to w ogóle tu jest wymieszane z trawą. Jeszcze ta trawa nie zdążyła się przerobić. No, ale tu jest już prawie gotowy kompost. Kurde, za szybko, za szybko, za szybko. 4 miesiące, 4 miesiące i praktycznie kompost przygotowany. Zobaczcie, drodzy Państwo, oczywiście trzeba go przesiać, bo nie wszystko jest gotowe, ale wiele właśnie z tych materiałów, które ja tutaj wrzucałem, już nadaje się zwyczajnie do... Zobaczcie, nadaje się zwyczajnie już, żeby ściółkować rośliny. Drodzy Państwo, jak te kury robią robotę. Cały czas tutaj mi mieszają ten kompost. Ja przyjdę, po deszczu przerzucę ten kompost, a one grzebią i grzebią i przerzucają. Ja w tej chwili nie muszę żadnej pracy włożyć w to, żeby robić sobie kompost. W wcześniejszych latach, kiedy jeszcze nie miałem kur, przerzucałem kompost raz w miesiącu. Wiecie, drodzy Państwo, że mnie kręgosłup boli i nie jest to robota dla mnie, a jednak to robiłem, a potem nie bolało. A w tej chwili mam swoje pracownice, już ich coraz mniej zostało, bo to już są stare kury. One mają 4 lata i tak naprawdę to już takie darmozjady. Jeżeli chodzi o jajka, a jeżeli chodzi tutaj o pracę przy kompoście, to jeszcze świetnie sobie te staruszki dają radę. Także zobaczcie, one to wszystko przegrzebią, szukają robaczków, szukają jakichś nasionek. Ten kompost jest w miarę czysty, wyzbierane są różne tam nasiona różnych chwastów, aczkolwiek ja na to nie zwracam chyba uwagi. Najważniejsze, że żyzność w moim ogródku z roku na rok jest coraz lepsza. Ciekawska, ciekawska kura. Tak w ogóle muszę mocno uważać na tego mojego koguta. Straszny awanturnik, zobaczcie. Zaraz, zaraz będzie mnie atakował, no. Idź sobie stąd. Idź stąd. Idź stąd.
Jest tutaj moja żona boi się wejść, córka też nie wchodzi. Powiem szczerze, że ja też muszę na niego uważać, bo kiedyś już siedział mi na plecach. Taki to gdzieś dziad marny. Ale jeżeli chodzi o to, jakim jest kogutem, to prawdziwy dżentelmen. On pilnuje tego statka naprawdę fajnie. No, a one dla mnie robią robotę. W tamtym roku pamiętam, że około lipca robiłem zagonik na kapustę jesienną. No i wyrzuciłem sporo tutaj takiego kompostu. W tamtej chwili nie przesiewałem go w ogóle. No i z tym kompostem wylądowały ziarna kukurydzy. Słuchajcie, kukurydza urosła w tak krótkim czasie. Co prawda ona nie dojrzała, bo nie miała już jak, ale urosła w tak krótkim czasie do takiej wielkości, żeby przerosła mnie i miała 5 czy 6, zdaje się, kolb. No niestety, ale nie dała rady, przymrozki ją zabiły. Więc żyzność jest naprawdę wspaniała w takim kompoście. Polecam. Także kończę na dzisiaj i jeżeli zastanawiacie się, czy użyć w ogóle zrębki na wybiegu dla kur, to ja osobiście polecam. Nawet się nie zastanawiajcie, wyściełajcie, pozbędziecie się niemiłych zapachów, a przy okazji będziecie mieli świetny materiał do uprawy swoich warzyw. Na razie trzymajcie się, do następnego odcinka. Cześć!